Zamiast wielkich politycznych kompromisów, zamiast wewnętrznych koalicyjnych targów, zamiast zakulisowych gierek, jedne proste wybory bezpośrednie. To społeczeństwo, to wyborcy decydują, kto będzie premierem. Na tym właśnie polega nasz polityczny eksperyment. I w tym wyścigu wielu mocnych zawodników już odpadło, zostali tylko najlepsi z najlepszych, waszym zdaniem. Sprawdźmy, co się działo do tej pory w naszym cyklu. W poprzednich odcinkach wyłoniliśmy zwycięzców grup eliminacyjnych z Prawa i Sprawiedliwości, Platformy, Konfederacji i Centrolewicy. Mamy za sobą już pierwszy półfinał, w którym zderzyło się Prawo i Sprawiedliwość z Konfederacją i w wyniku tej walki do finału, do wielkiego finału przechodzi kandydat Konfederacji. A z kim zmierzy się w wielkim finale, to już zależy od Was, ponieważ czas na drugi półfinał. Platforma Obywatelska kontra Centrolewica. Kandydaci wyłonieni w eliminacjach również waszymi głosami dzisiaj zmierzą się o wejście do finału. Tak wygląda nasz eksperymentalny turniej polityczny. A jeśli chodzi o wasze głosy, no to do wyboru macie dwóch zawodników. Z Platformy Obywatelskiej wybraliście Radosława Sikorskiego. Z Centrolewicy Władysław Kosiniak-Kamysz. Zostawcie w komentarzu swój głos. Kto z tej dwójki bardziej nadaje się na stanowisko szefa rządu, to od Was zależy, kto przejdzie do wielkiego finału, a głosowanie rusza właśnie w tej chwili. Wielkie podsumowanie już w kolejnym odcinku, już niebawem. Głosujemy!